APP KRISPOL Września. Jeden klub, jeden cel.
W siatkarskim hicie pierwszej ligi APP KRISPOL Września wicelider podejmował we własnej hali lidera GKS Katowice. W sobotni wieczór wrzesińscy siatkarze musieli uznać wyższość rywali. Przed licznie zgromadzoną publicznością APP KRISPOL przegrał z Katowiczanami 1-3. Pomarańczowi rozpoczęli w następującym zestawieniu: Błażej Szymeczko, Damian Dobosz, Mateusz Jasiński, kapitan zespołu, Arkadiusz Olczyk, Łukasz Karpiewski, Bartosz Zrajkowski i Michał Dębiec, libero. Pojedynek zdecydowanie lepiej rozpoczęli goście, którzy od samego początku dyktowali warunki gry. APP KRISPOL zdołał trzymać punktowy kontakt, jednak kapitalną serię zagrywek zanotował GKS za sprawą bohatera seta Rafała Sobańskiego. Na drugiej przerwie technicznej pomarańczowi tracili już do katowiczan 6 oczek. Ostatecznie pierwszego seta lider wygrał do 15. Po przerwie gospodarze wrócili jednak na właściwe tory. Mocno podrażnieni przejęli inicjatywę, prowadząc 8-6. Kolejne piłki to emocjonująca wymiana punkt za punkt. W samej końcówce wydawało się, że to APP KRISPOL wyrówna stan pojedynku. Niestety ku zaskoczeniu wypełnionych do ostatniego miejsca trybun wrześnianie nie wykorzystali dwóch piłek setowych. Za to GKS przypieczętował wygraną, wykorzystując skuteczność Tomasza Butryna. W trzeciej odsłonie podopieczni Sławomira Gierymskiego za wszelką cenę chcieli odwrócić losy pojedynku. Potrójny blok wrześnian dał trzypunktową przewagę przy stanie 7-4. Mimo pogoni GKS-u wrześnianie nie pozwolili wyrównać. Tym razem wicelider prowadzenia nie oddał już do samego końca. Gospodarze złapali kontakt, wygrywając trzecią partię 25-22. W kolejnym secie od mocnego uderzenia rozpoczęli gracze Grzegorza Słabego. Szybko objęli prowadzenie. Pomarańczowi nie byli już tak skuteczni w ataku. Goście uciekli na 9 oczek i tej straty Krispolowcom nie udało się już odrobić. Set i 3 punkty dla lidera z Katowic. Reasumując, GKS zapewnił sobie 3 punkty dzięki skutecznej i mocnej zagrywce. Swoją refleksją na temat meczu podzielił się Łukasz Karpiewski w rozmowie z Dawidem Spichalskim.
Trzeci mecz ligowy, pierwsza porażka, dzisiaj z mocnym rywalem w starcie. Jak oceniasz waszą dyspozycję?
No, dyspozycja, no na pewno graliśmy w miarę dobrą siatkówkę, po prostu no, zawodnicy z Katowic naskoczyli na nas zagrywką. Zagrywka miała być naszą bronią, no ale niestety okazało się inaczej, no i świadczyło o tym od razu automatycznie słabsze przyjęcie, no i granie z trudniejszych piłek sytuacyjnych często. Myślę, że to był klucz właśnie do sukcesu drużyny Katowic.
Mówi, że zagrywka miała być waszą mocną stroną. Ona była atutem rywali. Powiedz mi, na co się nastawialiście? Na jakiegoś gracza rywali, czy...
Nie, mieliśmy całą drużynę bardzo dobrze rozpisaną, wiedzieliśmy, co mamy robić, no tylko kurczę, po prostu nie mogliśmy tego wprowadzić w meczu. No, świadczy o tym wynik. Dwa sety praktycznie no, zbili nas, nie było co zbierać, no, walczyliśmy, ile się dało. Szkoda tego drugiego seta, bo my mogliśmy go wygrać, mecz całkiem inaczej by się potoczył, no ale niestety drugi set przegrany, no i musieliśmy walczyć po prostu. No, trzeci set fajnie udało nam się wygrać, mieliśmy nadzieję, że pójdziemy za ciosem, czwarty set będzie dla nas, no ale niestety no, wyszło jak wyszło, przegraliśmy 3-1.
Spotkanie podsumował także Łukasz Jurkojcz z GKS-u Katowice.
Łukasz, serdeczne gratulacje dla zespołu i dla ciebie. Miły to powrót do Wrześni. Powiedz mi, w pierwszym i ostatnim secie wysoka wygrana, ale czy tak naprawdę łatwo było dzisiaj?
Nie, mecz był bardzo, bardzo wyrównany na wysokim poziomie. W pewnym momencie nasza zagrywka funkcjonowała bardzo dobrze, co umożliwiło nam granie swojej siatkówki, a przede wszystkim odrzuciliśmy przeciwnika od siatki. I to była przyczyna tak wysokich wygranych w pierwszym secie i w tym ostatnim.
Powiedz mi, jesteście beniaminkiem rozgrywek, ale większość upatruje was faworyta. Jak się gra z presją?
No nie ukrywamy od samego początku, ciśnienie u nas jest duże, żeby wróciła siatkówka na spodek, na Plus Ligę i od samego początku, czym jesteśmy beniaminkiem, tak samo w zeszłym sezonie, tak jak samo i w tym mamy presję, cel założony jasny, chcemy go zrealizować, dlatego taki silny zespół powstał w Katowicach, mimo że to jest beniaminek, no i celujemy w najwyższe cele.
APP KRISPOL Września. Jeden klub, jeden cel.